Krzysztof Rutkowski nie utrzymuje kontaktów z Sylwią Madeńską po TzG. 7 Wideo data data-gaps równa się 0 Odtwarzacz wideo wymaga uruchomienia obsługi JavaScript w przeglądarce. Custom Video Embed Custom Video Embed Krzysztof Rutkowski zerwał kontakt z uczestnikami TzG. Dlaczego cite Pomponik? TV cite side Krzysztof Rutkowski był uczestnikiem 13 edycji Tańca z Gwiazdami. Jednak nie zabawił długo na parkiecie. Udało mu się przetrwać tylko dwa odcinki. Sylwia Madeńska, która przygotowywała go do występów i partnerowała mu na parkiecie, dała do zrozumienia w rozmowie z Pomponikiem, że dla Rutkowskiego wszystko było ważniejsze od treningów. Wydaje się, że Krzysztof nie ma czasu. Nawet jak trenowaliśmy do Tańca z Gwiazdami, to połowę czasu spędzać na telefonie. Włącznie z tym, że umawiał jakieś nowe sprawy, a także umawiał mycie samochodu. Chociaż przygoda Rutkowskiego z programem była krótka, zdążył zapisać się w historii polskiej edycji jako jeden z najbarwniejszych uczestników. A także, zdaniem Iwony Pavlović, najgorzej tańczący. Jak oceniła jurorka w pierwszym odcinku 13 edycji, detektywowi udało się pod względem przebić nawet Justynę Żyłę, udowadniając, że jednak da się mieć jeszcze mniej talentu tanecznego. W rewanżu Rutkowski zasugerował udział Pawlowicz w aferze zanzibarskiej, a kiedy w obronie jurorki stanął jej mąż Wojciech Oświęcimski, jego też Krzysztof posądził o związku przestępczym z Wojtkiem z Zanzibaru. Na szczęście czas, a może również brak dowodów, zaleczył rany, bo w finałowym odcinku doszło do pojednania Pawlowicz i Rutkowskiego. Detektyw w przypływie wzruszenia zadeklarował nawet, że będzie kontynuował naukę tańca. Ale póki co, na obietnicy się skończyło. Zresztą nie tylko na tej jednej. Jak ujawnia Madeńska. Podobny los spotkał plany spotkania wszystkich uczestników 13 edycji. Nie mamy żadnego kontaktu. Tydzień po ostatnim odcinku Tańca z Gwiazdami zadzwonił, że chce się spotkać z wszystkimi uczestnikami. Do tego spotkania nie doszło i nie ukrywam, że nie mamy teraz kontaktu. Tam były jakieś afery, a propos tego konika, tam. Co pomagał, ja w to nie chcę wnikać, to są jego sprawy, no ale nie popieram tego. Rzeczywiście, Rutkowski wykazywał ostatnio aktywność w sprawie skrajnie zaniedbanego kucyka dolnośląskiej radnej z ramienia PiS-u.
Przeznaczone do uśpienia zwierzę odebrał jej Dolnośląski Inspektorat Ochrony Zwierząt i rozpoczął leczenie. Krzysztof Rutkowski i jego żona Maja planowali odbicie kucyka, jak komentuje Madeńska, dobrze, że do tego nie doszło. Na pewno, gdybym się spotkała z nim na żywo, przeprowadziłabym rozmowę, po co w ogóle wtrąca się w takie sprawy. Wydaje mi się, że niech po prostu ratuje ludzi, porwane osoby, a nie się wtrąca w takie sprawy. Może kiedyś dojdzie do takiego spotkania, na razie życzę mu wszystkiego, co najlepsze. Z Mają też nie mam żadnego kontaktu, jedynie obserwuję ją na Instagramie, stąd wiem, że teraz mebluje nowy dom, więc na pewno na tym się skupia.